Szukasz automatyki do swojej bramy? Wybierz taką, którą zamontuje licencjonowany instalator NICE. Dzięki temu zyskasz profesjonalny dobór siłownika do Twojej bramy, autoryzowany montaż, wiarygodny serwis oraz do pięciu lat gwarancji. Zaufaj liderowi rynkowemu. Po prostu NICE.
Drużyna Stadionu Śląskiego z rocznika dwa tysiące piątego rozpoczęła kolejny sezon rozgrywek w trzeciej wojewódzkiej lidze trampkarzy. Po kilku rundach na tym szczeblu zmagań podopieczni trenera Tomasza Klimasa myślą o zrealizowaniu celu w postaci awansu poziom wyżej.
Każdy kolejny sezon gdzieś pod to był przygotowywany, teraz jest dobry moment, musimy po prostu koncentrować się, ale na każdym kolejnym meczu nie, nie odbiegać troszkę za daleko, nie sprawdzać tej tabeli, tylko po prostu z meczu na mecz, ale no nie ukrywajmy, no, ta drużyna, uważam, jest zdolna do tego, żeby przynajmniej o to powalczyć.
Pierwszą przeszkodą na drodze zielonych byli rówieśnicy z Unii Kosztowy. Od początku sobotniego spotkania przewagę na boisku uzyskali zieloni. Pierwszą okazję na gola miał Adrian Morawski, ale po indywidualnej akcji nie trafił w światło bramki. Dosłownie kilkadziesiąt sekund później z piłką w polu karnym znalazł się Marcel Konkol. Po jego uderzeniu swój zespół uratował jednak jeden z defensorów przyjezdnych. Goście szans na zdobycie gola szukali przede wszystkim po stałych fragmentach gry. Po jednym z rzutów rożnych Maksymilian Bień musiał bronić uderzenie Kacpra Kryjaka. Chwilę później czujność golkipera stadionu sprawdził strzałem z dystansu Kamil Rak. Po kolejnym rzucie rożnym piłkarzom zielonych po uderzeniu Oliwiera Anglarta pomógł słupek. W dziesiątej minucie sprawną akcję przeprowadzili gospodarze. Marcel Konkol rozegrał piłkę z Adrianem Morawskim, po czym precyzyjnym uderzeniem prawą nogą otworzył rezultat meczu. Minutę później mogło być już dwa do zera. Do prostopadłej piłki ze środka pola ruszył Adrian Morawski. Jego uderzenie obronił jednak golkiper Unii, zaś poprawka Konkola przeleciała obok słupka. Kilka minut później z dobrej piłki zagranej przez Michała Gluzę próbował skorzystać Jakub Cebulak. Raz jeszcze spisał się bez zarzutu golkiper gości. W dwudziestej pierwszej minucie w narożniku pola karnego rywala o piłkę powalczył Olek Sekuła. Jego sprytna próba uderzenia wylądowała jednak poza światłem bramki. Kilkadziesiąt sekund później gra przeniosła się na połowę stadionu. Nie dał sobie zabrać piłki Szymon Hebel. W ostatniej chwili skuteczną interwencją zaimponował jednak Szymon Włodarski. Goście mieli jeszcze rzut rożny, po którym Kamil Rak nie znalazł sposobu na Maksymiliana Bienia. W dwudziestej szóstej minucie po raz drugi z bramki cieszyli się gospodarze. Akcję zaczął Maksymilian Konkol. Morawski odegrał błyskawicznie futbolówkę do Jakuba Cebulaka. Cebulak poradził sobie z obrońcą przeciwnika i potężnym uderzeniem nie dał szans na interwencję bramkarzowi Unii Kosztowy. Było dwa do zera dla Stadionu Śląskiego.
Chorzowianie chcieli pójść za ciosem. Konkol poszukał Morawskiego, wyszedł z bramki bramkarz Unii. Futbolówka trafiła jeszcze pod nogi Olka Sekuły, ale ten był na pozycji spalonej i bramka nie została uznana. W końcówce pierwszej połowy gola kontaktowego szukali goście. Najpierw po rzucie wolnym sposobu na Bienia szukał Kacper Kryjak. Już w doliczonym czasie pierwszej odsłony rzut karny dla gości wywalczył Kamil Rak, ale golkiper Stadionu Śląskiego znakomicie wyczuł intencje Szymona Ścierskiego, pozwalając podopiecznym trenera Tomasza Klimasa na dowiezienie dwubramkowego prowadzenia do końca pierwszej części. Po zmianie stron jako pierwsi cios swojemu rywalowi próbowali zadać piłkarze w żółtych strojach. Piłkę w okolicach pola karnego stadionu przejął Szymon Hebel, ale jego uderzenie obronił golkiper zielonych. W czterdziestej szóstej minucie zapał ekipy z Mysłowic ostudzili podopieczni trenera Tomasza Klimasa. Piłkę na prawej stronie boiska dostał Szymon Zawada, wyłożył ją Jakubowi Cebulakowi, a ten podwyższył rezultat na trzy zero dla gospodarzy. Od tego momentu goście mieli ogromne kłopoty z jakimkolwiek zagrożeniem bramce stadionu, a w sześćdziesiątej trzeciej minucie o piłkę w środku boiska powalczył Jakub Bazgier, podał ją do Olka Sekuły, a Sekuła precyzyjnym uderzeniem podwyższył rezultat na cztery zero. Worek z bramkami rozwiązał się na dobre w sześćdziesiątej siódmej minucie. Gospodarze szybko wznowili grę z rzutu wolnego. Bazgier nie pokonał bramkarza Unii Kosztowy, ale po chwili podał piłkę do Sekuły, a ten zdobył swojego gola numer dwa, podwyższając jednocześnie wynik na pięć zero. W siedemdziesiątej minucie piłka trafiła na środku boiska do Dominika Słowika. Po chwili znalazła się pod nogami Jakuba Bazgiera. Bazgier lewą nogą pokonał bramkarza Unii i mieliśmy wynik sześć zero. Chorzowianie mieli ochotę na kolejne trafienia. Jacek Karaczyński do Jakuba Cebulaka. Ten miał mnóstwo miejsca, wbiegł z piłką w pole karne i zdobył siódmą bramkę dla stadionu, jednocześnie kompletując swojego hat-tricka. Wynik nie uległ już zmianie, choć zieloni mieli jeszcze okazję na kolejne bramki. Najpierw nad poprzeczką kopnął Bartłomiej Piworowicz. Minutę później w bramkę nie trafił również Adrian Morawski, który wcześniej sprawnie minął golkipera gości. To była bardzo udana inauguracja sezonu dla czternastolatków z Chorzowa. Stadion Śląski Chorzów pokonał Unię Kosztowy aż siedem do zera.
Przeciwnik też miał kilku zawodników na wysokim poziomie. No, naszą przewagą było to, że jednak mieliśmy większość zawodników, prawie że całą drużynę, która, która, która gdzieś trzymała tą jakość i, i grała, grała w sposób, którego oczekuje. No i jeżeli udało nam się, udało nam się tych przeciwników trochę z gry wyłączyć, no to myślę, że wtedy ta nasza przewaga rosła. Dosyć dobry był proces dojścia do, do tej akcji. No jeżeli już dochodziliśmy do tej finalizacji, to, to te akcje były czyste. No, no i prawie wszystkie właśnie, no, większość powiedzmy, zakończyła się bramką. Kilku zawodników, kilku zawodników nas wzmocniło. Drużyna wygląda całościowo bardzo dobrze, nieźle się wkomponowali, atmosfera też dopisuje, także nic tylko pracować i kolejne wyniki będą przychodzić.
Kto wygrał mecz? Stadion! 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 Stadion!